Chciałam się podzielić pewną, pewną historią, którą znalazłam w książce Grega Bradena Kody Mądrości, bo jakby śledzę gdzieś takie smaczki, które pokazują, że świat nauki też zaczyna mówić o tym, że no właśnie, sposób, w jaki mówimy, czyli ta energia słowa wpływa na nas. I chciałam, aby Państwo też o, o tym wiedzieli, że to, co będziemy dalej mówić, to nie jest tylko nasza, nie wiem, fantazja dotykania tych, tych rzeczy, tak ostatnio jakoś się spotykam, okultyzm czy ezoteryka. Nie, że to jest, to jest rzeczywiście praca z żywą energią, łączenia się z pewnymi polami informacyjnymi, które mają na nas wpływ. A mianowicie okazuje się, że jakby jak zaczyna się ta historia, kiedy zaczęto się temu tak bardziej świadomie przyglądać, tej, tej wibracji. Znaczy tradycje, to co mówiłaś, Małgosiu, tradycje naszych przodków, ale i słowiańskich przodków były bardzo różne i wykorzystywano te imiona w, jako funkcję ochronną, jako funkcję wzmacniającą, jako funkcję wspierającą w pewnej drodze życiowej. I, i te imiona miały swój pewien określony też kod, zawierając pewną informację, jak na przykład Bogusław, tak? Czy, czy Bogumiła, Stanisław. Te imiona miały zupełnie inne, inne brzmienie. I teraz okazuje się, że na początku dwudziestego wieku, ja tu będę, będę się posiłkować, żeby nie przekręcić nazwisk, pan Lee Whorf, to są Stany Zjednoczone, akurat pan był lingwistą, został zaproszony do grupy studentów na zastępstwo, a tam pracowali z językiem autochtonicznych ludów. I między innymi dopiero wtedy, można powiedzieć, niejako będąc, będąc nową osobą, zauważył niuans, a mianowicie wtedy pochylali się nad językiem Indian Hopi i okazało się, że Indianie Hopi nie używają określenia inaczej, oni są połączeni ze światem, określając świat cały czas w ruchu. Czyli na przykład nie piorun jako obiekt, tylko patrząc na to zjawisko mówi, o, piorunuje. Nie? Fala nie z falą jako obiektem, tylko faluje. I w pewien sposób mijały lata i naukowcy, którzy zajmują się funkcjonowaniem układu nerwowego i, i mózgiem, też już potrafią potwierdzić, że pojedyncze słowo ma moc wpływania na ekspresję naszych genów. I idąc dalej na to, w jaki sposób tworzymy połączenia neuronalne, więc to, jak mówimy o sobie, jak mówimy do siebie, jakich słów używamy, ma ogromne znaczenie do tego, jak potem przekłada się to na naszą percepcję rzeczywistości i umiejętność chociażby spoglądania na problem i umiejętność jego rozwiązania, tak? Czy, czy nawet sposób myślenia, który wiemy, że przekłada się na naszą Na naszą rzeczywistość. I teraz, co chciałam powiedzieć. Jeżeli, nie wiem, czy zdajecie sobie Państwo sprawę, bo to z kolei pracując poprzez ustawienia systemowe, bardzo często odsłania się to, że znów wrócę do tej Małgorzaty Węgierskiej jako dziewczynki poświęconej przez ojca Bogu, żeby coś uzyskać w zamian, tak? Ochronę. I my w ten sposób poprzez imię możemy nawet bardzo nieświadomie, ale realnie być połączeni z pewnym kodem, z pewnym wzorcem, z pewną intencją. W tym przypadku powiedziałabym, że na przykład takim kodem, który może być pułapką w imieniu, może być taka y, ojciec, który poświęca dziecko, to jest kod, który potem generuje zdrady, porzucenia, odrzucenia, które tworzą te rany traum, rany, rany tra- traumatyczne, które poprzez pokolenia niesiemy. To też jest czasami tak, jak ty powiedziałaś, że czasami imiona były dawane na cześć jakiegoś przodka ku chwale jego czynów. Ale znów, patrząc na czyny chwalebne, na przykład tutaj jest święta, bo też się uśmiechnęli, że czasami z tymi świętymi różnie bywało, prawda? Tu patrzymy na świętą, mając na myśli, będę podobna do niej na przykład, ale jednocześnie nie widzimy, że wtedy łączymy się podświadomie z, nazwijmy to cieniem tej osoby, czyli to, co jest wykluczane albo to, co jest pomijane. Cierpienie, osamotnienie, niemożność spełnienia partnerskiego. I to nie mówię tylko o świętych, to jest jedno z takich dużych pól, które zasila wiele, wiele osób, ale w naszych rodzinach mamy takie historie. Imiona dostajemy po dziadkach, po babciach, dostajemy po rodzeństwie, które, które zmarło, albo dostajemy po, no właśnie, po aktorach, aktorkach, piosenkarkach. I tutaj te pola, z którymi jesteśmy połączeni przez imiona, mogą być zaskakujące. W dużej mierze będą to zasoby, ale czasami trzeba te zasoby, jakby to powiedzieć, do tych zasobów się dokopać, nie? Czyli transformować, Gosiu, ten negatywny kod.
Ja myślę, proszę Państwa, że każde imię niesie ze sobą i pozytywy, i negatywy. Nie mamy takiego imienia, które byłoby absolutnie wolne od jakichkolwiek konfrontacji czy pułapek z negatywami.